Zanim zaczniemy, zostań do końca, bo jeśli jesteś po relacji z narcyzem, to to nagranie poukłada ci wszystko krok po kroku. To, co dziś usłyszysz, jest dla wielu osób momentem przebudzenia. Może być też twoim. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć, co dokładnie dzieje się z narcyzem, kiedy to ty odrzucasz jego, a nie odwrotnie, zostań. To może być pierwszy krok do odzyskania siebie. Kiedy zaczniesz myśleć o odrzuceniu narcyza, to dlatego, że uświadomiłeś sobie, że jeśli nic z tym nie zrobisz, jeśli czegoś nie zrobisz, to nic się nie zmieni. Będzie coraz gorzej i gorzej. Kiedy docierasz do punktu, kiedy zastanawiasz się, po co ci taki partner, myślisz o odrzuceniu narcyza, to dlatego, że już próbowałeś z nim rozmawiać. Próbowałeś przemówić mu do rozsądku. Próbowałeś dojść do kompromisu. Dawałeś kolejne szanse, a nawet starałeś się bardziej. Doszedłeś jednak do wniosku, że nic, co powiesz i nic, co zrobisz w takiej sytuacji nie robi to żadnej różnicy, niczego nie zmienia. Dzieje się tak, ponieważ narcyz preferuje dysfunkcyjne, patologiczne, toksyczne środowisko. Jest dla niego korzystne. Pomaga mu dostać to, czego chce, to, czego potrzebuje od ciebie. Lecz kiedy zaczynasz myśleć o odrzuceniu narcyza, to dlatego, że masz już dość bycia wykorzystywanym. Masz dość dawania mu wszystkiego tego, co najlepsze, tego, co masz do zaoferowania, a w drugą stronę, w zamian otrzymujesz jedynie przemoc, kłamstwa, manipulację, brak szacunku. Narcyz liczy na to, że nie będziesz mu zwracał uwagi, że nie będziesz zadawał mu niewygodnych pytań. Liczy na to, że nie dojdzie do konfrontacji. Może usiłować doprowadzić do tego, żebyś myślał, że to z tobą jest jakiś problem, że to z tobą coś nie tak. Będzie stosował gaslighting. Będzie chciał, żebyś myślał, że jesteś niewystarczająco dobry, przez co możesz starać się mu coś udowodnić. Możesz starać się bardziej, możesz nie uświadamiać sobie, że narcyz nigdy nie zrobił dla ciebie niczego dobrego, niczego prawdziwego.
Dałeś mu wszystko, co miałeś do zaoferowania, podczas gdy narcyz nie dał ci nic lub dał ci podstawowe minimum. To nieraz wymiana typu dziesięć procent do dziewięćdziesięciu procent lub dwadzieścia do osiemdziesięciu. Narcyz wierzy w to, że może ukryć prawdę poprzez stosowanie zaprzeczenia, projekcji, przerzucenia winy. Wierzy, że uda mu się to, gdy stosuje gaslighting, ale często lekceważy swoje ofiary, które wkrótce łączą kropki. Są na dobrym tropie do zdemaskowania narcyza. Wyolbrzymiał swoje zdolności, umiejętności, cechy, to jaki jest istotny, ważny. Robił wszystko, by być w centrum uwagi, by uchodzić za kogoś, kim nie jest. Stworzył fałszywą tożsamość, by cię zmanipulować. Narcyz nie wierzy w to, że odejdziesz. Stosował grooming oraz techniki, które uzależniły cię emocjonalnie, tak byś miał na jego punkcie obsesję. To między innymi przyciąganie i odpychanie, wzmocnienie przerywane. Narcyz cię trenował, szkolił, byś skupiał się na nim i zapominał o sobie, byś nie był w stanie skupić się na niczym innym niż jego osoba. Narcyz chce, byś pozostawał w jego środowisku, środowisku, które kontroluje. Kiedy doszedłeś do wniosku, że zostałeś wyszkolony, zmanipulowany, byś był kimś innym, byś zachowywał się w określony sposób, tak jak tego chce narcyz, by to było dla niego korzystne, by czerpał z ciebie zyski. Wtedy uświadamiasz sobie, że musisz się ewakuować. Musisz z tego chorego układu uciekać. Doznałeś olśnienia, przebudzenia odnośnie tego, co miało miejsce przez cały ten czas, gdy byłeś z narcyzem. To dla narcyza wielki szok. Nie oczekiwał, że się przebudzisz. Nie oczekiwał, że nagle zorientujesz się, co jest grane. Narcyz oczekiwał, że będziesz nieświadomy, uśpiony, podporządkowany. Oczekiwał, że będziesz robił wszystko to, co dla ciebie zaplanuje. Że będziesz tańczyć tak, jak ci zagra.
Więc kiedy w końcu się budzisz, uświadamiasz sobie, co ci robił, to dla niego zaskoczenie, szok. Lecz tak naprawdę nie wierzy w to, że odejdziesz. Nawet nie bierze takiej możliwości pod uwagę. Kiedy odrzucisz narcyza, to dla niego wielki szok. Panikuje, jest przerażony. Pojawia się histeria. Usiłuje odtworzyć bombardowanie miłością. Usiłuje przywrócić ten etap. Powraca fałszywa tożsamość z początku relacji. Może znowu być dla ciebie miły. Usiłuje sprawić, byś uwierzył, że nie jest taki zły, jak myślałeś. Zaczyna mówić ci to, co chcesz usłyszeć. Pokazuje ci to, co chcesz zobaczyć. Stosuje puste obietnice, chcąc zatrzymać cię w swoim otoczeniu. Jeśli nie wierzysz w to, co robi, jeśli nie dajesz się nabrać na żadne z tych manipulacji, kiedy odchodzisz naprawdę, to wtedy narcyz naprawdę zaczyna panikować. To jeszcze nie koniec i bardzo ważne, żebyś został. Jeśli to, co mówię, rezonuje z tobą, zostaw teraz lajka. Dzięki temu YouTube pokaże to nagranie większej liczbie osób w podobnej sytuacji. A jeśli chcesz, możesz napisać w komentarzu jedno krótkie zdanie. Zaczynam widzieć prawdę. To prosty sposób, żeby odzyskać sprawczość i jednocześnie pomóc innym, którzy będą czytać komentarze. Narcyz będzie mówić o tobie jak najgorsze rzeczy. Sprawi, że poczujesz się niewystarczająco dobry. Pomyślisz, że nie dasz sobie rady sam. Narcyz chce, żebyś myślał, że nikt inny cię nie zechce, że jest twoją jedyną możliwością. Narcyz wyciągnie to, co mu powiedziałeś, rzeczy, które zdarzyły się w przeszłości. Zrobi pranie brudów. Wykorzysta to wszystko przeciwko tobie. Jeśli to nie podziała, to zacznie kampanię oczerniania. Będzie chciał zniszczyć twój wizerunek, twoją reputację, kontakty. Będzie chciał, by wszyscy dookoła mu uwierzyli, by patrzyli na ciebie tak samo jak on.
Gdziekolwiek się udasz, cokolwiek będziesz robić, to narcyz będzie chciał, by inni mieli o tobie takie samo złe zdanie, jakie on ma. Narcyz nie chce, by ktokolwiek miał własną, niezależną opinię na twój temat. Dzieje się tak, ponieważ już wie, że sprawiasz wrażenie miłej, dobrej osoby. Lecz nie chce, by ktokolwiek cię tak postrzegał. Nie chce, byś był w stanie ruszyć naprzód ze swoim życiem. Nie chce, byś zaczął bez niego nowe, lepsze życie. Tak więc narcyz zacznie przeciwko tobie kampanię oczerniania i zaangażuje latające małpy. Będzie chciał, byś wiedział, że ludzie o tobie rozmawiają lub widzą cię w złym, jak najgorszym świetle. Jest to zaprojektowane tak, byś myślał, że zrobiłeś coś źle. Tak postępuje narcyz, gdy panikuje. Jest przerażony tym, że go zostawisz. Narcyz nie chce, byś miał po nim jakiekolwiek życie. Jeśli zastosujesz brak kontaktu i narcyz nie może cię znaleźć, wyśledzić, nie może z tobą rozmawiać, pisać, kontaktować się, to wtedy poświęci cały swój czas. Pojawi się wiele wysiłku z jego strony, by zniszczyć twój wizerunek. Narcyz będzie bez głównego źródła zasilania, co sprawia, że wtedy jest bardzo zdesperowany. Będzie szybko musiał zmanipulować inne źródło zasilania, dodatkowe, poboczne lub kogoś całkiem nowego. Najczęściej będzie to ktoś, kogo narcyz już znał, gdy jeszcze byliście razem. Wtedy taka osoba awansuje na twoje miejsce, zastąpi cię. Często narcyz nie chce tego robić. Może nie wiedzieć jeszcze wystarczająco dużo na temat drugiego źródła zasilania. Lecz kiedy traci główne źródło, to tak naprawdę nie ma innego wyboru. Dlatego narcyz chce mieć kontrolę. Chce być tym, który odrzuca ciebie pierwszy. A jeśli to ty go odrzucasz, to zepsułeś wszystko, co dla ciebie zaplanował. Teraz, gdy drugie źródło stało się głównym źródłem zasilania, narcyz będzie stosować triangulację. Będzie was porównywać. Będzie posługiwać się nowym źródłem, by wywołać w tobie zazdrość. Byś znowu się nim zainteresował, byś zwrócił na niego uwagę, byś o nim w dalszym ciągu myślał, byś wierzył w jego iluzję. Może to nastąpić nawet kilka dni po tym, jak odrzuciłeś narcyza. To nie zabiera wiele czasu, ponieważ najczęściej drugie źródło zasilania już znało narcyza, podczas gdy byliście jeszcze razem. Narcyz wybiera inne źródło z powodu desperacji, ponieważ nigdy nie oczekiwał, że odejdziesz. Nie spodziewał się, że odejdziesz i nie wrócisz. Gdy narcyz wie, że nie wracasz, to będzie usiłował rozpocząć związek z nowym źródłem. Cykl narcystycznej przemocy się powtarza. Zaczyna od nowa. Nowe źródło doświadcza bombardowania miłością, a następnie narcyz poszukuje już kolejnego źródła, w razie gdyby coś poszło nie tak, nie po jego myśli, niezgodnie z jego planem. A za jakiś czas obecne źródło doświadcza dewaluacji, a następnie odrzucenia. Doświadcza tego, przez co ty przechodziłeś. Narcyz spodziewa się zakończenia związku już od samego początku. Wie, że to tylko kwestia czasu, zanim będziesz mieć dość. Lecz to narcyz woli odrzucać, niż być odrzuconym. Nigdy nie byłeś dla narcyza kimś, kim on był dla ciebie. Nigdy nie miałeś związku na wyłączność z narcyzem. Nikt nie ma związku na wyłączność z narcyzem i mieć nie będzie. Narcyz zawsze ma inne możliwości, opcje zapasowe. Nie może być sam. Nie może poradzić sobie sam. Nawet jeśli przygotowuje zapasowe źródło zasilania na główną pozycję, to już szuka kolejnego zapasowego źródła zasilania. Narcyz spodziewa się końca już od samego początku, ale nie spodziewa się takiego końca, że to ty powiesz dość. To niekończący się cykl przemocy, powtarzająca się sekwencja zdarzeń. Doświadczyło tego wiele osób przed tobą i doświadczy wielu po tobie.
Narcyz pozostawia za sobą długi ślad, wielu poszkodowanych ludzi, wiele ofiar, tych, których chciał uszkodzić, zniszczyć, wykorzystać, zmanipulować i odrzucić. Jeśli po tym nagraniu czujesz, że wreszcie rozumiesz, co naprawdę działo się w tej relacji, to dobrze. To dopiero początek twojego powrotu do siebie. Zachęcam cię, żebyś napisał teraz w komentarzu: wybieram siebie. To krótkie zdanie, ale daje ogromną siłę i pokazuje, że zgadzasz się z tym, czego dziś dotknęliśmy. Na moim kanale znajdziesz setki nagrań, które pomogą ci wyjść z tej pułapki raz na zawsze. Obejrzyj kolejne, bo każde z nich dopełnia obraz i wzmacnia twoją odporność psychiczną. A jeśli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego wsparcia, spokojnej rozmowy, przepracowania swojej historii albo poprowadzenia krok po kroku, możesz umówić się ze mną na prywatną sesję. To bezpieczna przestrzeń, w której skupimy się wyłącznie na tobie, na twojej sytuacji i na twoim powrocie do równowagi. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.